Możecie wykonywać te ćwiczenia na krześle lub w pozycji stojącej. Ja będę wykonywała w stojącej, a to już zostawiam Waszemu wyborowi. No to wszystkie ćwiczenia, które wykonujemy bardzo często właśnie na odcinek szyjny i na kark. Zaczniemy najpierw od takich ćwiczeń, dzięki którym tutaj te mięśnie rozruszamy troszkę i porozciągamy. Staram się, żeby barki były rozluźnione i powoli przechylamy głowę na boki, w prawo, w lewo. Pamiętajcie, żeby łączyć to z oddechem. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Wdech i wydech. Zróbmy jeszcze po dwa razy na każdą stronę. Następne ćwiczenie będziemy przekręcać głowę w prawo, w lewo. Starajcie się, żeby broda była cały czas na tej samej wysokości. Wikuś, zamknij drzwi, bo mi stukasz tą łyżką. No to zamykaj drzwi. I ponownie wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Wdech i wydech. Ostatni raz na lewo i na prawo. Wdech i wydech. Kolejnym jest unoszenie głowy i wyciąganie brody do góry. Wdech, pozycja. Patrzymy do przodu przy wydechu. Unosimy głowę i jeśli możecie, to ciągniemy brodę w stronę sufitu. Wyciągamy szyję. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Ten ruch u osób, która ta głowa jest mocno już wysunięta do przodu, będzie bardzo mały, bo te mięśnie tutaj są dosyć mocno z jednej strony przykurczone, z drugiej strony są słabe, więc nic na siłę. Nawet jeżeli to jest minimalny ruch, to chodzi o to, żeby te mięśnie zacząć uaktywniać i koncentrować się na tym ruchu. Z czasem, kiedy będziecie te ćwiczenia powtarzać, to poczujecie, że zakres ruchu się zwiększa. Wdech i wydech. Kolejnym ćwiczeniem będzie utrzymanie głowy w pozycji do góry i przekręcaniem na razie tylko na jeden bok. Wdech i przy wydechu lekko przekręcamy. Nic na siłę. Te ruchy powinny być bardzo płynne i powolne, ponieważ ten odcinek szyjny często jest dosyć słaby. Jeżeli nie ćwiczymy, nie wykonujemy ćwiczeń na tą część ciała, to kiedy zaczynamy, musimy być naprawdę bardzo ostrożni i wykonywać je delikatnie, bez gwałtownych ruchów. Wdech, patrzymy do góry, wydech, przekręcamy głowę na waszą lewą stronę, cały czas trzymając tą głowę uniesioną. Wdech i wydech. Ostatni raz. I to samo na waszą prawą stronę. Wdech, patrzymy do góry, wydech, przekręcamy głowę. Jeżeli poczujecie, że mięśnie szyi i karku już się zmęczyły, zrobić sobie przerwę. I też nie zaczynać ćwiczeń, jeśli nie ćwiczyliście wcześniej od razu, każdego jednego dnia. Tylko zacznijcie raz w tygodniu. Później, kiedy mięśnie się już przyzwyczają i wzmocnią, to dodać drugi zestaw ćwiczeń. Ćwiczyć 2 razy w tygodniu, potem 3 i tak dalej. Wdech i wydech. Może ze 2 razy. Kolejne ćwiczenie. Zaplatam palce. Wyciągamy ramiona przed sobą do przodu. Troszkę zaokrąglamy plecy. Teraz wdechem unosimy głowę na tyle, ile możecie i z wydechem patrzymy do przodu. Nie opuszczamy jej na dół, bo ona i tak już jest wysunięta. Koncentrujemy się na tym ruchu do góry, żeby wzmocnić mięśnie karku i rozciągnąć mięśnie szyi.
Wdech wnosimy, wydech, patrzymy do przodu. Wdech i wydech. Może jeszcze 3 powtórzenia. Jeżeli czujecie te mięśnie już, to zróbmy takie kilka ruchów, żeby te mięśnie rozluźnić. Przechylamy się z boku na bok, rozluźniając ramię i bark. Kolejne ćwiczenie wykonamy w pozycji na czworaka. Pilnujcie, żeby plecy były jak najbardziej proste, żeby nie opuszczać brzucha, bioder, tylko trzymać ten odcinek lędźwiowy w prostej linii, tak żeby mięśnie brzucha i bioder były uaktywnione. Teraz przy wdechu unosimy głowę na tyle, ile możecie. Przy wydechu opuszczamy, ale nie całkiem, tak żeby mięśnie już nie działały, żeby nam ta głowa zwisała bezwładnie, tylko do momentu, kiedy czujecie, że jeszcze kontrolujecie pozycję głowy. Wdech, staramy się unieść, wydech lekko opuszczamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze 2 powtórzenia. Dłonie mamy na szerokość i wysokość barków i lewą przesuniemy sobie do przodu. Tyle, ile jesteście w stanie dosięgnąć bez zmiany pozycji. Z wdechem mamy pozycję przyjętą, z wydechem przesuwamy ciężar ciała do tyłu. Może nawet jesteście w stanie ugiąć prawy łokieć, lewe ramię jest wyprostowane. Z wdechem znowu unosimy sylwetkę, wracamy do pozycji na czworaka i z wydechem, tak jakbyście chcieli usiąść na piętach, z tym, że jedno ramię jest wyciągnięte, drugie nam się tu ugina w łokciu. I przy tym ruchu w dół znowu staramy się patrzeć przed siebie. Wdech i wydech.
Czyli głowę trzymamy w tej samej pozycji, zmieniamy tylko pozycję tułowia. Wdech i wydech. I może jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Zmienimy stronę. Lewa dłoń, nadgarstek na wysokości barku, prawo wyciągamy do przodu i ten sam ruch, patrząc cały czas do przodu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatnie 3 powtórzenia. 3, 2, 1. Świetnie. To by było. To tyle na dzisiaj. Ćwiczcie. To są naprawdę bardzo proste ćwiczenia, ale dzięki nim pierwsza rzecz, którą my robimy, to zatrzymujemy zmianę i pogłębianie się wady, a w późniejszym czasie powodujemy korygowanie, ustawianie naszego kręgosłupa w odcinku szyjnym w takim miejscu, jak kiedyś był, albo cofamy. Zależy, jak bardzo, jak bardzo głęboka jest ta wada. Jeżeli nie jest zbyt duża, to jesteśmy w stanie to całkowicie skorygować w dosyć krótkim czasie. Jeżeli ta głowa rzeczywiście jest mocno wysunięta, no to będzie tego czasu potrzebowała więcej, wasze ciało będzie potrzebowało więcej ćwiczeń, więcej powtórzeń, systematyczności przede wszystkim. Nawet raz w tygodniu jest lepsze niż nic, bo ta wada się pogłębia. Jeżeli raz w tygodniu nad tymi mięśniami pracujecie, to już jesteście na dobrej drodze. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, proszę dajcie kciuki. Czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że nowe osoby też się dołączą z komentarzami. Nawet napisać dziękuję, <laughs> działa. Są fajne ćwiczenia, kanał jest interesujący, tak żebym widziała, że więcej osób jednak to ogląda i ma z tego jakieś korzyści. Życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.